Ten podcast ma charakter wyłącznie edukacyjny i w żadnym wypadku nie stanowi ani nie zastępuje porady prawnej. Co oznacza termin Designation of Health Care Surrogate? Designation of Health Care Surrogate, zwany również Medical Power of Attorney, to pisemne pełnomocnictwo medyczne udzielane osobie trzeciej do podejmowania decyzji medycznych w imieniu mocodawcy. Dodatkowo dokument może zawierać również upoważnienie dla pełnomocnika medycznego do dostępu do dokumentów medycznych mocodawcy. Bez takiego pisemnego upoważnienia dokumentacja medyczna na Florydzie jest ściśle tajna i nie może zostać udostępniona osobom trzecim przez personel medyczny bez zgody osoby zainteresowanej. Na Florydzie pełnomocnictwo medyczne musi być podpisane w obecności dwóch świadków, z których jeden nie może być małżonkiem lub krewnym mocodawcy. Osoba wyznaczona jako pełnomocnik do spraw medycznych, czyli Health Care Surrogate, nie może występować w charakterze świadka. Jeżeli mocodawca nie może własnoręcznie podpisać dokumentu, może w obecności świadków poprosić inną osobę, aby za niego podpisała. Pełnomocnictwo medyczne może również wyznaczyć alternatywnego pełnomocnika do spraw medycznych na wypadek, gdyby pierwszy pełnomocnik nie mógł lub nie chciał sprawować tej funkcji. Kopia pełnomocnictwa medycznego powinna być dostarczona do pełnomocnika oraz do lekarza pierwszego kontaktu lub do placówki medycznej, w której leczy się mocodawca. Jeżeli w dokumencie nie została wskazana data upływu ważności pełnomocnictwa, pozostaje ono ważne na czas nieokreślony do momentu odwołania. Jaka jest różnica pomiędzy pełnomocnictwem medycznym a pełnomocnictwem ogólnym Durable Power of Attorney? Pełnomocnictwo medyczne różni się od pełnomocnictwa ogólnego rodzajem i zakresem czynności, do których upoważniony jest pełnomocnik, oraz formą. Designation of Health Care Surrogate daje pełnomocnikowi prawo działania tylko w sprawach medycznych, natomiast Durable Power of Attorney może być udzielone we wszystkich innych sprawach, na przykład w sprawach finansowych, sądowych, urzędowych i tym podobne. Pełnomocnictwo do spraw medycznych ma również inne wymagania dotyczące tego, kto może być świadkiem podpisania tego dokumentu. Należy pamiętać, że na Florydzie pełnomocnictwo do spraw medycznych i pełnomocnictwo ogólne to dwa osobne dokumenty i żaden z tych dokumentów nie zastępuje drugiego.
Czy mogę odwołać pełnomocnictwo do spraw medycznych? Tak. Pełnomocnictwo do spraw medycznych może być w każdej chwili odwołane lub zmienione. W celu sporządzenia dokumentu odwołującego pełnomocnictwo najlepiej skontaktować się z adwokatem. Ten podcast ma charakter wyłącznie edukacyjny i w żadnym wypadku nie stanowi ani nie zastępuje porady prawnej.